Modlitwa, która zmienia grudzień w jedną noc. Czasami wydaje się, że rok już przypieczętował twój los, a grudzień to tylko długie, beznadziejne oczekiwanie na koniec. Ale jest noc, kiedy Bóg wywraca wszystko do góry nogami, a ty budzisz się w innej rzeczywistości. Zanim zaczniemy, daj nam znać, z jakiego kraju słuchasz. Miłej lektury i niech Bóg cię błogosławi. Drodzy bracia i siostry, dziś chcę do was przemówić szczerze, bez ładnych opakowań i religijnych sloganów. Chcę do was przemówić jako do ludzi, którzy przeżyli swoje życie, którzy pochowali bliskich, stracili zdrowie, wiarę, pieniądze, szacunek, a czasem siebie samych. Psalm dwadzieścia dziewięć to nie poezja na pocztówkę. To wyznanie człowieka, który przekroczył granicę i powrócił żywy. Ten psalm rezonuje szczególnie dobrze w grudniu. Ponieważ grudzień to miesiąc rozrachunku. Miesiąc, w którym liczymy straty, a nie zwycięstwa. Kiedy jedni zasiadają przy świątecznym stole, a inni w ciszy, gdzie nawet zegar tyka zbyt głośno. I w takich chwilach wiara wystawiana jest na próbę nie słowami, ale prawdą serca. Nie tym, co śpiewamy w kościele, ale tym, co cicho mówimy nocą. Dawid nie napisał tego psalmu, gdy wszystko było dobrze. Napisał go później. Po chorobie. Po groźbie śmierci. Po chwili, gdy zdał sobie sprawę, jeszcze trochę i mnie nie będzie. To psalm człowieka, który stanął na krawędzi i zrozumiał, że to nie on trzymał życie, ale życie trzymało jego ręką Boga. I tu pojawia się pierwsze niewygodne pytanie, to, przed którym często uciekamy. Co jeśli Bóg czasami pozwala na noc nie dlatego, że jest słaby, ale dlatego, że ogłuchliśmy? Co jeśli ból nie jest karą, ale jedynym językiem, który wciąż słyszymy? Nie lubimy takich myśli. Łatwiej nam powiedzieć, tak po prostu jest. Ale Pismo mówi inaczej. Mówi, wołałeś, a ja odpowiedziałem. Zauważ, że Dawid nie targował się z Bogiem. Nie obiecuje, że będzie lepszym człowiekiem, jeśli zostanie zbawiony. Nie wylicza swoich zasług. Zadaje straszne, szczere pytanie, po co mi moja śmierć? To modlitwa człowieka, który nie odgrywa już roli sprawiedliwego. To wołanie żyjącego człowieka, który rozumie, jeśli Bóg teraz milczy, wszystko się skończy. I tu, bracia i siostry, zaczyna się punkt zwrotny. Najważniejszym momentem psalmu nie jest radość, ale punkt zwrotny. Przejście. Z nocy do poranka. Z płaczu do radości. Ale zauważ, poranek nie cofa nocy. Bóg nie wymazuje bólu z mocą wsteczną. On czyni coś głębszego, zmienia jego znaczenie. Ilu z was modliło się latami i nie było odpowiedzi? Ilu z was słyszało kazania o zwycięstwie, gdy wszystko w was zostało zniszczone? I w pewnym momencie przestaliście pytać. Nie dlatego, że straciłeś wiarę, ale dlatego, że się zmęczyłeś. To jest najniebezpieczniejszy moment, nie krzyk, ale cisza.
Dawid nie zamilkł. On wołał. Psalm dwadzieścia dziewięć mówi nam prawdę zarówno straszną, jak i pocieszającą: Boży gniew jest chwilowy, a Jego miłosierdzie dożywotnie. Ale ta chwila czasami wydaje się wiecznością. Czasami trwa latami. I tu pojawia się dylemat moralny, rzadko poruszany z ambony. Co jeśli Bóg nie ma obowiązku wyjaśniania terminów? Co jeśli nasza wiara nie jest umową, lecz zaufaniem? Dawid przyznaje się do kolejnej niebezpiecznej rzeczy. Mówi, powiedziałem w mojej pomyślności, nigdy się nie zachwieję. To wyznanie pychy. Wyznanie człowieka, który pomylił Boże błogosławieństwo z osobistą niezłomnością. A Bóg dopuszcza szok nie po to, by upokorzyć, ale by ocalić od iluzji. Bo iluzja niezłomności zabija szybciej niż choroba. I tak nadchodzi noc grudniowa. Ta sama noc, kiedy płacz się przedłuża, ale nie trwa wiecznie. Noc, kiedy wciąż płaczesz, ale już nie jesteś sam. Noc, kiedy Bóg jeszcze nie zmienił wszystkiego na zewnątrz, ale już zaczął zmieniać cię w środku. To modlitwa, która zmienia grudzień z dnia na dzień. Nie dlatego, że problemy znikają, ale dlatego, że znika beznadzieja. Dla niektórych ten psalm będzie przypomnieniem. Dla innych ostrzeżeniem. Dla innych ostatnią kotwicą. Ale mówi jedno, Bóg wie, jak przemienić żałobę w radość, a wór pokutny w szatę światła. Nie według naszego harmonogramu. Nie według naszego scenariusza. Ale według Jego wierności. A kiedy czytamy te słowa pod koniec roku, rozumiemy, nie chodzi o to, jaki był ten rok. Chodzi o to, kto trzyma następny. A jeśli dziś wciąż jesteś w nocy, to nie koniec historii. Ranek jest bliżej, niż się wydaje. Bo Bóg nie jest widzem. On jest tym, który wskrzesza. Czytamy Psalm dwudziesty dziewiąty. Będę Cię wysławiał, Panie, bo mnie podniosłeś i nie pozwoliłeś, by moi wrogowie triumfowali nade mną. Panie, Boże mój! Wołałem do Ciebie, a Ty mnie uzdrowiłeś. Panie, wydobyłeś moją duszę z grobu, ożywiłeś mnie, abym nie zstąpił do grobu. Śpiewajcie Panu, święci Jego, dziękujcie pamięci o Jego świętości. Bo Jego gniew trwa tylko chwilę, a Jego łaska całe życie, płacz może trwać przez noc, a radość nadchodzi rankiem. I rzekłem w mojej pomyślności, nigdy się nie zachwieję. W Twojej łasce, Panie, utwierdziłeś moją górę, lecz ukryłeś swoje oblicze, a ja się zatrwożyłem. Do Ciebie, Panie, będę wołał i do Pana mego będę się modlił. Jaki pożytek z mojej krwi, gdy zstąpię do grobu? Czy proch będzie Cię chwalił? Czyż będzie głosił Twoją prawdę? Wysłuchaj, Panie, i zmiłuj się nade mną, Panie, bądź moim pomocnikiem.
Zamieniłeś mój smutek w radość, zdjąłeś ze mnie wór pokutny i przepasałeś mnie radością. Niech Cię wielbi dusza moja i nie zamilknie. Panie, Boże mój, będę Cię wielbił na wieki. Drodzy bracia i siostry, kiedy otwieramy Psalm dwadzieścia dziewięć, często słyszymy pocieszenie, ale rzadko ostrzeżenie. Uwielbiamy wersy o radości poranka, ale nie lubimy zastanawiać się, dlaczego w ogóle nadeszła noc. Ale ten psalm to nie tylko pieśń wdzięczności, to autopsja serca. To duchowe prześwietlenie, które ujawnia to, co zwykliśmy ukrywać nawet przed sobą. Dawid zaczyna od wdzięczności, ale jeśli przeczytasz uważnie, stanie się jasne, wdzięczność rodzi się tutaj ze strachu przed śmiercią. Był chory. Był bliski śmierci. To nie abstrakcyjna groźba, nie filozoficzna melancholia, to moment, w którym człowiek zdaje sobie sprawę, że ciało przestało być posłuszne, a modlitwy stają się krótsze i bardziej szczere. I oto pierwszy niewygodny punkt zwrotny dla nas wszystkich, zwłaszcza dla tych, którzy przeżyli długie życie. Wiara jest wystawiana na próbę nie wtedy, gdy wszystko jest stabilne, ale gdy załamują się zwykłe podpory. Gdy medycyna rozkłada ręce. Gdy bliscy nie mówią już, wracaj do zdrowia, ale trzymaj się. Dawid mówi, podniosłeś mnie. Nie wyszedłem. Nie poradziłem sobie. Nie okazałem się silny. Podniosłeś mnie. To słowo upokarza dumę dorosłego. Nie lubimy być podnoszeni. Jesteśmy przyzwyczajeni do podnoszenia innych. Rodziców, dzieci, wnuków, całych rodzin. Ale Psalm dwudziesty dziewiąty burzy tę iluzję niezależności. Mówi, nadejdzie chwila, gdy zostaniecie podniesieni, a jeśli nie będzie Boga, będzie. Nikt cię nie podniesie. Następnie Dawid zadaje Bogu niemal śmiałe pytanie, po co mi moja śmierć? To nie szantaż, to szczerość. To moment, w którym człowiek przestaje udawać świętego i zaczyna mówić do Boga tak, jakby on żył. Jesteśmy przyzwyczajeni do schludnych modlitw, ale ten psalm pokazuje, że czasami Bogu bardziej podoba się śmiała prawda niż grzeczne milczenie. I tu pojawia się konflikt, którego wielu boi się przyznać. Co jeśli zbyt często milczymy? Co jeśli nauczyliśmy się znosić, ale zapomnieliśmy, jak krzyczeć? To szczególnie dotyczy osób starszych. Uczono nas, bądź cierpliwy, nie narzekaj, nie praj brudów publicznie. Ale Pismo Święte mówi, krzycz. Krzycz. Nie przed ludźmi, przed Bogiem. Bo milczenie nie zawsze jest tym samym, co pokora. Czasami milczenie jest formą rozpaczy przebraną za godność. I tak Dawid składa straszne wyznanie, powiedziałem w mojej pomyślności, nigdy się nie zachwieję. To przyznanie się do pewności siebie. To grzech, o którym rzadko mówi się wprost. Grzech wiary w przyszłość. Grzech myślenia, to mi się nie przydarzy.
Ilu ludzi w krajach W N P, Polsce czy Meksyku powiedziało to przed upadkiem firmy, udarem mózgu lub zdradą bliskiej osoby? Ten psalm nie oskarża, lecz demaskuje. A demaskowanie zawsze jest bolesne. Bóg, mówi Dawid, ukrył twarz i byłem zaniepokojony. Oto kolejna niewygodna prawda, czasami Bóg milczy. Nie dlatego, że odszedł, ale dlatego, że żyliśmy zbyt pewnie bez Niego. To trudne miejsce dla wiary. Łatwiej bowiem wierzyć w Boga, który zawsze odpowiada, niż w Boga, który czasami milczy, abyśmy w końcu mogli usłyszeć samych siebie. Ale punktem kulminacyjnym psalmu nie jest strach, lecz przemiana. Zamieniłeś mój smutek w radość. Uwaga, nie zniósłeś, ale nawróciłeś. Nie wymazałeś bólu, ale go przemieniłeś. To zasada, która niszczy pierwotną wiarę. Bóg nie zawsze zabiera noc, ale sprawia, że noc przestaje być pusta. I tu pojawia się głęboki dylemat moralny, gdyby nie było nocy, czy poznalibyśmy Boga takim, jakim jest? Ten psalm nie obiecuje, że każdy grudzień zakończy się cudem. Obiecuje coś więcej, żadna noc nie ma ostatniego słowa. Dla kogoś, kto przeżył życie, jest to szczególnie poruszające. Bo już wiemy, nie wszystko się poprawia, nie wszyscy wracają, nie wszystkie rany się goją. Ale Bóg działa głębiej niż okoliczności. Zmienia człowieka tak, że nawet niezagojona rana przestaje być przekleństwem. Psalm dwadzieścia dziewięć nie jest więc hymnem optymizmu. To hymn dojrzałej wiary. Wiary, która przetrwała zwątpienie, strach, pychę i ból. Wiary, która zna wartość poranka, ponieważ pamięta noc. A jeśli ten psalm porusza cię dzisiaj, to znaczy, że Bóg wciąż mówi. A jeśli mówi, to znaczy, że historia się nie skończyła. Moi drodzy, kiedy zamykamy Biblię po psalmie dwudziestu dziewięciu, najniebezpieczniejsze jest myślenie, że to historia Dawida, a nie nasza. Oszukiwanie samego siebie zaczyna się właśnie tutaj. Bo ten psalm został napisany nie dla Muzeum Wiary, ale dla szpitalnych sal, kuchni późno w nocy, pustych pokoi i cichych grudniowych nocy, kiedy człowiek zostaje sam ze swoimi myślami i lękami. Żyjemy w czasach, gdy iluzji jest coraz mniej, a pytań coraz więcej. Wiemy już, że życie nie musi być sprawiedliwe, że dobrzy ludzie chorują, a nikczemni czasem żyją długo i spokojnie. Wiemy, że modlitwa nie zawsze od razu zmienia okoliczności. I tu pojawia się główny wybór, albo zatwardzić, albo pogłębić. Albo powiedzieć, nie ma Boga, albo zaryzykować i powiedzieć, Bóg istnieje, ale jest większy niż moje oczekiwania. Ten psalm uczy nas, by nie bać się szczerości przed Bogiem.
Uczy nas, by nie czynić z wiary ozdoby na święta, ale kotwicę na noc. Mówi nam, że łzy nie są wstydem, ale językiem, który Bóg rozumie bez tłumaczenia. I że płacz wieczorem nie jest wyrokiem śmierci, ale pauzą przed czymś, czego jeszcze nie widzimy. Wielu z was przeżyło życie, w którym musieliście być silni. Dla swoich dzieci. Dla swoich rodziców. Dla swojego kraju. Dla swojej rodziny. Ale nadchodzi czas, kiedy siła staje się ciężkim brzemieniem. A potem Bóg nie oferuje kolejnego wysiłku, lecz zaufanie. Nie kolejnego wyczynu, lecz przyznanie, Panie, nie dam sobie rady bez Ciebie. To trudne. Burzy wizerunek silnej osoby. Ale właśnie tu zaczyna się uzdrowienie, o którym pisał Dawid. A jeśli dziś czujesz, że twój grudzień to noc, nie wyciągaj pochopnych wniosków. Noc nie jest dowodem nieobecności Boga. Czasami jest znakiem Jego bliskości. Ponieważ Bóg działa cicho. Nie zawsze wkracza z gromem. Czasami po prostu cię podtrzymuje, abyś nie upadł całkowicie. Psalm kończy się obietnicą wiecznej chwały. Nie dlatego, że wszystko stało się idealne, ale dlatego, że Dawid zrozumiał najważniejszą rzecz: Bóg pozostaje. A jeśli Bóg pozostaje, to jest za co być wdzięcznym, nawet gdy ból jeszcze nie minął. A to jest dojrzała wiara. Nie wiara, która wymaga, ale wiara, która ufa. Niech ten psalm stanie się dla ciebie czymś więcej niż tylko tekstem, ale rozmową. Rozmową, którą będziesz kontynuować dziś wieczorem. Bo czasami jedna szczera modlitwa zmienia nie tylko grudzień, ale wszystko, co nastąpi później. A jeśli wciąż oddychasz, Bóg jeszcze nie skończył. A to oznacza, że poranek jest bliżej, niż się wydaje. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie tego kazania do końca. Zasubskrybuj kanał i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Podziel się tym z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Niech Bóg cię błogosławi i do zobaczenia wkrótce.